Witajcie na Hokkaido. Dzisiaj odwiedzimy ajnowski skansen Wakan, gdzie poznamy lepiej kulturę rdzennych mieszkańców Hokkaido. Odwiedzimy muzea z wystawami ajnowskiego rękodzieła, spróbujemy ajnowskich potraw i pójdziemy na wycieczkę prowadzoną przez prawdziwego potomka Ajnów. Lokalny potwór z jeziora Kusharo. Kushi.
かわいい、うろち。
Mireru kana.
Nie wiem. Cześć, Truszki, tu Aiko.
Dobry. I Emil.
Dzisiaj dzień drugi na Hokkaido.
Jej.
Jej.
Zaczynamy wycieczkę, dzień drugi. Co dzisiaj robimy?
Dzisiaj uczymy się o kulturze Ainów.
O, to będzie coś nowego. To ruszamy.
Ja bardzo lubię Golden Kamuy.
A, <laughs> Golden Kamuy, znane anime.
Tak, mój ulubiony anime.
Ja jeszcze nie oglądałem. Anime o Ainach.
Tak, tak.
Bardzo popularne teraz w Japonii jest.
Polecam.
Aiko poleca, to trzeba obejrzeć. Aiko, co to jest Sunayu?
Piasku jest onsen. See? Make your onsen by digging sand.
O, będziemy bawić się w piasku?
Tak, tak.
Super. Powrót do dzieciństwa.
Śmierdzi onsen.
<laughs> Faktycznie już czuć. Widzicie, tutaj przy brzegu już są powykopywane onseny. Spróbujmy zrobić własny.
Ciepło.
Woda jest ciepła w jeziorze?
Tak. Ciepło.
No to zaczynamy kopać.
Tutaj.
Do roboty.
Startujemy.
Startujemy.
Jak ciepło. Już ciepło tutaj. なんか大変じゃない？そういう、なんか木の
O, <laughs> to gorący ten piach już. O kurde. A, parzyć się można, to potrzebny jest kijek faktycznie.
Gorąco?
Gorąco, no.
Nie można touch?
Nie można kopać, tak. Aiko, dobra robota, już się dokopaliśmy do onsenu, mamy własny onsen.
O!
Możemy sprzedawać już bilety i fortunę zarobić. This is gonna make us rich, Aiko.
Ach.
Nasz onsen szybko się powiększa. Aiko, jak go nazwiemy? Jak się nazywa ten onsen?
Jajko onsen.
Jajko onsen? Też dobra nazwa. Onsen jajko.
Onsen jajko.
Nasz onsen jajko już gotowy. To co, wchodzimy? To jest tylko taki na stopy, nie? Bo próbujemy włożyć nasze stópki.
Próbujemy.
O!
Gorąco!
Za gorąco.
Gorąco, gorąco.
Zdecydowanie za gorąca ta woda jest.
Nie, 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 nie można.
To trzeba by dopływ z jeziora jeszcze dodać chyba, żeby to używać.
Zimno. Ciepło? Zimno. Ciepło? Zimno. Gorąco, gorąco, gorąco. Chodzimy do Muzeum Ainu.
I wszystko jasne. Przyszliśmy tylko po wlepkę do jakiejś aplikacji z Golden Kamuya. Tak? Możemy już iść?
Tak.
Okej, to papa muzeum. Już nie musimy wchodzić, wystarczy nam.
Czekaj.
A, i można zrobić sobie zdjęcie z postacią z tego anime. No dobra, wejdziemy do muzeum oczywiście. Ainowie zamieszkiwali tę ziemię od dawnych czasów, ale ich kultura została w dużym stopniu zniszczona przez władze japońskie w epoce Meiji ponad 100 lat temu. Ainowie mieszkali głównie na Hokkaido, Sachalinie oraz na Kamczatce. Zajmowali się rybołówstwem, zbieractwem i łowiectwem. Na przestrzeni wieków dochodziło do konfliktów zbrojnych między Ainami a Japończykami, ale mimo to na dalekiej północy byli oni w miarę niezależni. Nie posiadając własnej państwowości i silnie zorganizowanej władzy, ostatecznie przegrali z rządem japońskim, który prowadził agresywną asymilację Ainów.
Neko Family. Dobra, jesteśmy już na jezioro Akan.
To gdzie jesteśmy teraz? Zrobimy?
Tutaj jest Ainu Kota.
To jest taki skansen kultury ainowskiej. Można zobaczyć tutaj różne sklepiki, a wyroby ainowskie. Spójrzcie, maska jest nawet. Wzorki ainowskie. Ekstra ten kufel do piwa. Te drewniane niedźwiadki są super kawaii. Kuma Pokko.
No i to jest taki trochę skomercjalizowany nawet bardzo skansen kultury ajnowskiej. I nie ma to jak zmasakrować jakąś kulturę, zanihilować ją praktycznie całkowicie, a potem sprzedawać jako pamiątki. Klasyka.
なんかこのクマが鮭をくわえてる木彫りはすごくお土産として昔から有名で、田舎の家とかに行くとすごい高い確率で置いてある。
Jesteśmy głodni, więc czas na ajnowską kuchnię. Co zamawiamy, Aiko?
どうしよう。じゃあ。
O, ja chcę jelenia. Mięso z jelenia. Mamy tutaj przykład ajnowskiej kuchni. Zupa z mięsem jelenia oraz z warzywami górskimi. Tutaj jest miska ryżu, też właśnie ryż przygotowany w stylu ajnowskim razem z jakimiś fasolkami, też z jakimiś ziołami chyba. A to wygląda dość dziwnie, to jest, słuchajcie, krew łososia. I to się dodaje do ryżu. Taki jak rosół trochę. Bardzo dobra. Teraz spróbujmy krew z łososia. ちょっと変に見えるね、Aiko.
うん、大丈夫？
Dziwnie, dziwnie to wygląda.
どれ？
Bardzo słone. Salty.
うん。
No, it's okay. Pasuje smakowo do ryżu. Jesteśmy teraz w niewielkim muzeum w Akankotan, w starym domu ajnowskim. Nie wiedziałem nawet, że Ainu mieli łodzie, żeby pływać daleko i handlować z innymi narodami. Jest to bardzo ciekawe. Nawet do Rosji pływali i na Kamczatkę.
熊は、神様が地上に来た時に現れた姿だと考えられていて、特にそのユニークなその考え方は、その神様が毛皮とか肉をお土産として持ってくる。それが熊の姿だ。だからその熊はいい正しい心の人間だけが熊を狩ることができる。で、そこから神様からお土産をいただくことができる。
Idziemy teraz na wycieczkę po lesie, którą prowadzić będzie potomek Ainów. Więc może być to ciekawe doświadczenie. Aiko bardzo chciała iść na taką wycieczkę, żeby poznać lepiej kulturę Ainów. Nasz przewodnik. Dostaliśmy takie kije. Ła. I idziemy na półtorej godzinny spacer.
アイヌについてなんですけれども、ここ阿寒湖ではだいたい、30軒のお店があって、で、関係者が120人ぐらい、ここで住んでるっていうことですね。
うーん。うんうんうん。あ、はい。
つくようになってますんで。はい。
Dostaliśmy tu prezencie na początek wycieczki. Piękny naszyjnik.
Obecnie nie ma już wielu Ainów. Większość z nich zasymilowała się z japońskim społeczeństwem i nie zna nawet języka ainowskiego. Na szczęście w ostatnich latach wzrosło zainteresowanie kulturą Ainów, powstają kursy języka ainowskiego oraz nowe muzea, gdzie można poznać ich kulturę. Osoby o korzeniach ainowskich też zaczynają kultywować zwyczaje przodków i starają się podtrzymać tradycję przy życiu. Przykładem jest nasz przewodnik, który oprowadza wycieczki oraz propaguje kulturę ainowską w regionie.
風寂しい阿寒の山の湖に歌うマリモよ、何を思う。マリモよマリモ、緑のマリモ。
Uwaga, to jest kupa tanuki japońskich jenotów. Toaleta, przychodzą właśnie, żeby się załatwić.
ですか。
はい。
Uczymy się grać na ainowskim instrumencie
小指引っ掛けてもらって、
かけて、
muki.
で、ちょっとこう巻く感じで、もう引っこ抜けないようにするための糸なんで、こっち。うん。
ああ、動かないように。
動かないように。うん。もう塞いじゃってます。手で塞いじゃうとならないです。
ならないじゃん。
A przed chwilą mi wychodziło.
コツなんですよね、これ。あ、なった。
<laughs> Okej, bardzo fajnie. O, mrówka tutaj chodzi.
パヤシャはトゥカナカナ、ピリカオッカイポトゥカナカナ、チヌカラコルカトゥカナカナ、ウトナシコトゥカナカナ、オロ、シエコパンカトゥカナカナ、オロワノスイ。
Dzisiaj na zakończenie wycieczki jako bonus będziemy się przebierali w tradycyjne stroje ainowskie. Nasza księżniczka Aiko. Jak będzie wyglądać? No, kimochi ne.
暑くない？ちょっとずれた。ここがセンター。うん。ちょっと。
Wow, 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 wow. Księżniczka Aiko.
どう？
Ainowska księżniczka. Przepięknie wyglądasz. Uuu, pokaż się. Turn around. Uuu. Subarashi.
はい、どうも。これお返しします。
と言います。
Jajaj.
いやいらいけれ。
Jajaj rajkere.
いやいらいけれ。
いやいらいけれ。
Jajaj rajkere.
いやいらいけれ。
これもありがとうのポーズです。
これ。いやいら いけれ。
Poland wa dziękuję.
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 いやいらいけれ。
<laughs>
Dziękuję. Dziękuję.
Emil, jak ci się podobało?
No bardzo ciekawa wycieczka. Fajnie było się zapytać o różne rzeczy pana przewodnika. Wiecie, no ostatnio się dużo mówi o Ainach. Bronisław Piłsudski, znana historia. U nas na podcaście po Japonii też był wywiad na ten temat. Koniecznie obejrzyjcie lub posłuchajcie. Warto się zapoznać z tą historią. Ciekawe miejsce. Warto przyjechać i bardzo mi się tutaj podobało. Więc jak będziecie mieli okazję, to zapraszamy do Akan, żeby troszeczkę poznać kulturę Ainów. Jest też tak muzeum nowe w Upopoi. Upopoi, gdzie to jest? W Shiraoi.
A, upopoi.
Tak, Muzeum Upopoi w Shiraoi. To jest nowe muzeum w zupełnie innym miejscu i tam pewnie jest o wiele większa jakaś wystawa i musi być naprawdę super. Mam nadzieję, że tam się uda nam kiedyś pojechać. Dziękuję za oglądanie tego odcinka z Hokkaido. Do zobaczenia. Widzimy się w kolejnych. Trzymajcie się. Cześć.